Witam, moi drodzy przyjaciele! Witamy na kanale Oracoes de Fatima. Zawsze jest to ogromna radość być tutaj z wami. Dziś wzywam wszystkich, aby otworzyli swoje serca na szczególny moment wiary i nadziei. Na tym kanale jednoczymy się w modlitwie, szukając światła i ochrony Matki Bożej Fatimskiej w naszym życiu. Idźmy razem, z miłością i wdzięcznością, podążajmy tą drogą modlitwy i wiary, dotykając naszych serc i przemieniając nasze życie. Zanim jednak wyruszymy w dalszą podróż wiary, upewnijcie się, że subskrybujecie już nasz kanał, gdyż tutaj znajdziecie pokój Matki Bożej, który ukoi wasze serce w trudnych dniach. A teraz zamknij oczy i poczuj obecność Fatimy w swoim życiu. Witam, moi drodzy przyjaciele! Witamy na kanale Oracoes de Fatima. Zawsze jest to ogromna radość być tutaj z wami. Dziś wzywam wszystkich, aby otworzyli swoje serca na szczególny moment wiary i nadziei. Na tym kanale jednoczymy się w modlitwie, szukając światła i ochrony Matki Bożej Fatimskiej w naszym życiu. Idźmy razem, z miłością i wdzięcznością, podążajmy tą drogą modlitwy i wiary, dotykając naszych serc i przemieniając nasze życie. Zanim jednak wyruszymy w dalszą podróż wiary, upewnijcie się, że subskrybujecie już nasz kanał, gdyż tutaj znajdziecie pokój Matki Bożej, który ukoi wasze serce w trudnych dniach. A teraz zamknij oczy i poczuj obecność Fatimy w swoim życiu. O Matko Najświętsza, Pani Fatimska, która ukazałaś się trzem pokornym pasterzom, niosąc światło z nieba temu światu tak potrzebującemu pokoju i nadziei, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem i duszą pełną wiary. Znasz moją udrękę i bitwy, które toczę każdego dnia. Matko, przyjmij mnie do swojego świętego płaszcza, gdzie znajduję pocieszenie i ochronę. W chwilach słabości, gdy cienie zdają się przejmować moją istotę, niech pamiętam Twój niebiański uśmiech, który jest jak latarnia morska oświetlająca drogę. Kochana Matko, wstawiaj się za mną przed Twoim Synem Jezusem, bo całkowicie ufam Twojej mocy wstawiennictwa. Wiem, że potrafisz poruszyć niebo i ziemię, aby dzieci, które z miłością Cię wzywają, znalazły Bożą pomoc. Wejrzyj na moje troski, na bóle mojego serca i zanieś je swojemu Synowi, Księciu Pokoju. Niech przez Twoje błaganie wyleje na mnie błogosławieństwa, których tak potrzebuję, umacniając mnie w wierze, odnawiając nadzieję i nadzieję. Mądrze kieruj moimi krokami. Matko Boża Fatimska, niech Twoje światło nadal świeci w najciemniejszych nocach mojego życia, oddalając wszelkie zło i przynosząc pokój, który może dać tylko miłość Boga.
Nie pozwól mi zejść z dróg Pana. Spraw, abym, zainspirowany Twoim przykładem pokory i posłuszeństwa, zawsze chodził z odwagą, stawiając czoła próbom z sercem pełnym miłości i wdzięczności. Matko, wysłuchaj moich próśb i przyjmij je swoim matczynym sercem. O Matko miłosierna, wiem, że Twoje oczy są zawsze czujne na potrzeby Twoich dzieci i że nigdy nie opuszczasz tych, którzy z wiarą Cię szukają. Ufny w tę nieskończoną miłość, stawiam przed Tobą wszystkie moje trudności i lęki. Znasz moje serce, znasz moje najskrytsze pragnienia, znasz też ścieżki, których wciąż nie widzę. Dlatego proszę Cię, prowadź mnie swoją kochającą ręką, abym nie wpadł w pułapki zwątpienia i rozpaczy. Kiedy ciężar życia staje się zbyt ciężki, kiedy wydaje się, że moje siły znikają, przypomnij mi, że nigdy nie jestem sam. Ty, który byłeś u stóp krzyża, wiesz, co to cierpienie, ale wiesz też, że po krzyżu następuje zmartwychwstanie. Daj mi, Matko, cierpliwość do przetrwania trudnych chwil, mądrość do wyciągania wniosków z każdego wyzwania i pewność, że za Twoim wstawiennictwem wszystko przemieni się w błogosławieństwa i łaski. Niech Twoja obecność, Matko Boża Fatimska, będzie dla mnie bezpiecznym schronieniem. Kiedy nadchodzi burza, kiedy nawiedzają mnie zmartwienia, przypomnij mi, że pod Twoim świętym płaszczem znajduję spokój i schronienie. Otul mój umysł swoją spokojem, uspokój moje wzburzone serce i prowadź mnie zawsze ku światłu Chrystusa, Twojego umiłowanego Syna. Ten, który wszystko może, który wszystko wie, odpowie przez Ciebie na moje modlitwy. Matko Boża Fatimska, ucieczko grzeszników i pocieszycielko cierpiących, wiem, że w Twoich ramionach znajduję wsparcie, którego tak potrzebuję. W chwilach, gdy niepewność ogarnia moje serce, proszę Cię, wspieraj mnie swoją matczyną siłą. Nie pozwólcie, aby strach i udręka zdominowały moje myśli, ale we wszystkim mogę ufać Bożej opatrzności, którą zawsze głosiliście z taką miłością i wiarą. I wyzwania życia, kierujcie mną na każdym kroku. Naucz mnie przyjmować wolę Bożą ze spokojem, nawet jeśli nie od razu rozumiem Jego plany. Spraw, abym miała odwagę stawić czoła przeciwnościom losu z tym samym duchem poświęcenia, jaki Ty okazałeś, zwłaszcza gdy z pokorą przyjąłeś Boże powołanie do bycia Matką Zbawiciela. Abym tak jak Ty każdego dnia mojego życia mówiła Bogu tak, wiedząc, że On mnie nigdy nie opuszcza. W każdej trudnej chwili, Matko Boża, módl się za mną, abym odczuł pokój, jaki może dać tylko wiara. Niech Twoje wstawiennictwo u Twojego Syna będzie mostem, który prowadzi mnie do głębszego spotkania z Najświętszym Sercem Jezusa, niewyczerpanym źródłem miłosierdzia.
Matko Boża Fatimska, niech nigdy nie stracę nadziei, nawet w obliczu udręk, ponieważ ufam Twojej miłości i mocy Twojej modlitwy. O Matko Najświętsza, która w Fatimie wezwałaś świat do pokuty i nawrócenia, pomóż mi rozpoznać obszary mojego życia, które wymagają przemiany. Daj mi serce otwarte na zmiany, chcące wiernie podążać drogami Twojego Syna. Niech wyrzeknę się egoizmu, próżności i wszystkiego, co oddala mnie od miłości Boga. Naucz mnie być cierpliwą, pokorną i miłosierną, taką jaką byłaś przez całe życie, żywym przykładem obecności Boga w świecie. Matko Boża Fatimska, błagam Cię o oczyszczenie moich myśli i słów, abym mógł szerzyć pokój i miłość, gdziekolwiek się udam. Niech Twoje światło świeci we mnie i przeze mnie, oświecając otaczających mnie ludzi, zwłaszcza tych, którzy najbardziej potrzebują nadziei i pocieszenia. Daj mi ducha służby, abym z radością i hojnością pomagał innym, nie oczekując niczego w zamian, tylko z miłości do Boga i bliźniego. Matko, ucieczko pośród burz, kiedy czuję się zagubiona, skieruj moje kroki z powrotem na ścieżkę prawdy. W chwilach słabości niech Twoja matczyna dłoń mnie wspiera i podnosi, abym nigdy się nie poddała w drodze do nieba. Wiesz, jaka jestem krucha, ale z Twoją pomocą wiem, że pokonam każdą przeszkodę. Niech Twoja nieustanna obecność przypomina mi, że miłość Boga jest większa niż wszelkie trudności, jakie mogę napotkać. Jeśli czujesz obecność Matki Bożej Fatimskiej, zostaw amen w komentarzach. Kontynuujmy modlitwę. Matko Boża Fatimska, Ty, która jesteś zwierciadłem czystości i posłuszeństwa, daj mi siłę, abym zawsze podążała za wolą Bożą, nawet gdy droga wydaje się trudna. Niech nauczę się od Ciebie wytrwania w wierze, nieodstępowania od Bożych obietnic i zaufania Bożemu wyczuciu czasu na wszystko. Kiedy zwątpienie próbuje zachwiać moją pewność siebie, niech Twoja obecność przypomni mi, że Bóg zawsze troszczy się o swoich i o żadnym ze swoich dzieci nie zapomina. Droga mamo, pomóż mi żyć z wdzięcznością, rozpoznając w każdym małym błogosławieństwie znak Bożej miłości. Niech otworzę oczy na cuda, jakich On dokonuje każdego dnia w moim życiu, nawet w trudnych chwilach. Naucz mnie mieć wdzięczne serce, nawet w obliczu przeciwności losu, wiedząc, że wszystko działa dla dobra tych, którzy kochają Boga. Niech moja modlitwa, zjednoczona z Twoją, dotrze do tronu Bożego i przyniesie łaski, których tak potrzebuję, aby kontynuować moją podróż. Proszę Cię, Matko, pomóż mi być narzędziem pokoju tam, gdzie są nieporozumienia, abym mógł zaprowadzić harmonię. Gdziekolwiek jest ból, niech przyniosę pocieszenie. Daj mi siłę do przebaczenia i dar kochania bez miary, jak nauczył nas Twój Syn.
Spraw, abym nigdy nie zamykała się we własnym cierpieniu, ale abym za Twoim wstawiennictwem zawsze miała serce otwarte na innych, będąc kanałem błogosławieństw w życiu tych, którzy tego najbardziej potrzebują. O Matko, Pani Fatimska, w Twoim niepokalanym sercu znajduję schronienie i bezpieczne schronienie. W każdej wylanej łzie wiem, że jesteś przy mnie, orędując swoją czułością i macierzyńską miłością. Proszę Cię, chroń mnie od pokus i niebezpieczeństw, które zagrażają mojej duszy. Niech Twoja obecność będzie tarczą przed wszystkim, co stara się mnie pozbawić łaski Bożej. Spraw, abym w chwilach słabości pamiętał o Twoim nieustannym wstawiennictwie i abym miał pewność, że wzywając Twojego imienia, otrzymam Twoją ochronę i opiekę. Współczująca Matko, ofiaruję Ci mój ból, moje obawy i moje nadzieje. Weź wszystko w swoje ręce i przemień moje życie swoim światłem. Obym pozostał wierny Bożym obietnicom, nawet wtedy, gdy wyzwania wydają się zbyt wielkie, aby je unieść. Naucz mnie ufać opatrzności Bożej, wiedząc, że Pan nigdy nie nakłada na nas ciężaru większego, niż jesteśmy w stanie unieść. Wiem, że dzięki Twojej pomocy znajdę siłę, której potrzebuję, aby iść naprzód z wiarą i odwagą. Matko Boża Fatimska, naucz mnie kochać czystym sercem, tak jak Ty kochałaś, bez zastrzeżeń i bez warunków. Niech będę odbiciem miłości Chrystusa w życiu otaczających mnie osób, promieniując współczuciem, dobrocią i miłosierdziem. Niech Twój przykład życia zainspiruje mnie do służby z pokorą i stawienia czoła próbom z nadzieją, wiedząc, że we wszystkim jest Boży cel. Błogosław, Matko, każdy mój krok, abym nigdy nie zboczył z drogi prawdy i życia. Matko Boża Fatimska, Królowo Nieba i Ziemi, przychodzę do Ciebie z pełną ufnością, wiedząc, że Twoje uszy są zawsze wyczulone na prośby Twoich dzieci. W dni niepokoju, kiedy moje serce jest wzburzone, uspokój mnie swoją matczyną miłością. Naucz mnie cierpliwości w obliczu trudności, spokojnego oczekiwania na Boże plany. Niech nauczę się wraz z Tobą ufać, że odpowiedź nadejdzie we właściwym czasie i że milczenie Boga jest także formą miłości i troski. Matko, Tobie poświęcam wszystkie moje myśli, słowa i czyny. Niech wszystko, co robię, będzie na chwałę Boga i dobro innych. Pomóż mi chodzić z pokorą i rozpoznać swoje słabości, wiedząc, że to w mojej kruchości objawia się Boża moc. Obym nigdy nie wpadł w pułapkę pychy i samowystarczalności, ale we wszystkim pamiętaj, że podtrzymuje mnie łaska Boża.
Kiedy przychodzą próby i czuję się przygnębiony, błagam Cię, daj mi siłę, abym się nie poddawał. Niech Twoja ręka mnie podniesie, ilekroć upadnę, i niech zacznę od nowa tyle razy, ile będzie to konieczne, aż osiągnę prawdziwy pokój w Chrystusie. Droga Matko, wstawiaj się za mną u Ojca, aby udzielił mi łask, których najbardziej potrzebuję na ciele i na duszy. Niech Twoja obecność będzie stała w moim życiu i niech nigdy nie zapomnę Twojej bezwarunkowej miłości do wszystkich Twoich dzieci. Matko Boża Fatimska, Ty, która jesteś gwiazdą prowadzącą nas wśród burz życia, oświeć moją drogę, abym nie zatraciła się w ciemnościach tego świata. Daj mi duchowe oczy, abym mógł patrzeć ponad trudnościami i widzieć łaski ukryte w chwilach bólu i próby. Oby, podobnie jak pasterze z Fatimy, miałem czyste serce i niezbędną odwagę, aby pójść za Bożym wezwaniem, niezależnie od trudności i wyrzeczeń, jakie to może wymagać. Mamo, wiem, że jesteś moją opiekunką i że nigdy mnie nie opuścisz, nawet gdy czuję się słaba i zniechęcona. Proszę, abyś w chwilach zwątpienia i udręki otulił mnie swoim świętym płaszczem i pocieszył swoją obecnością. Nie pozwól, aby moje serce przepełnił strach i rozpacz, ale abym we wszystkim mógł zaufać planowi Bożemu, wierząc, że Bóg zawsze ma dla mnie to, co najlepsze, nawet wtedy, gdy nie mogę zrozumieć, co czyni. Pani Fatimska, wstawiaj się za mną, abym nigdy nie stracił wiary, nawet w najciemniejszych chwilach. Daj mi siłę wierzyć, że modlitwa może zmienić każdą sytuację i że za Twoim wstawiennictwem mogą otworzyć się drzwi, które wydają się zamknięte. Spraw, abym przeżywał każdy dzień z ufnością w sercu, wiedząc, że Ty, moja niebieska Matka, zawsze jesteś ze mną, kierujesz moimi krokami, chronisz mnie od wszelkiego zła i prowadzisz bliżej Twojego Syna Jezusa. O Matko Najświętsza, Pani Fatimska, w obliczu udręk życia wiem, że Twoja obecność mnie wzmacnia i podtrzymuje. Kiedy droga staje się niepewna, wołam o Twoją pomoc, ufając, że bezpiecznie doprowadzisz mnie do serca Jezusa. Obym podążał za Waszymi przykładami wiary i posłuszeństwa, przyjmując ze spokojem wyzwania, jakie się przed nami stawiają. Proszę Cię, Matko, abym była narzędziem pokoju i miłości, niosącym nadzieję wszystkim wokół mnie. Matko Boża, naucz mnie zawsze szukać woli Bożej, nawet jeśli oznacza to wyrzeczenie i ofiarę. Niech, zainspirowana Twoim całkowitym oddaniem się Panu, będę mogła żyć hojnie, oddając każdą chwilę swojego życia jako akt uwielbienia i wdzięczności. Obym miał odwagę kochać bez miary, przebaczać bez zastrzeżeń i całkowicie ufać Bożej opatrzności, tak jak Ty to robiłeś na każdym etapie swojej drogi.
Matko Miłosierdzia, weź w swoje ręce wszystkie moje zmartwienia, niepokoje i smutki. Przemień ból w wiarę, zwątpienie w zaufanie, a udrękę w spokój. Niech, wzywając Cię w modlitwach, poczuję Twoją kochającą obecność, przynoszącą pocieszenie i odnawiającą moją nadzieję. Niech Twoje światło nadal oświetla moje kroki, rozpraszając ciemność strachu i niepewności. Pod Twoim płaszczem znajduję schronienie i siłę, aby stawić czoła każdej przeszkodzie, wiedząc, że nigdy nie jestem sam. Matko Boża Fatimska, Matko Niepokalanego Serca, proszę Cię, pomóż mi zachować niezachwianą wiarę, nawet gdy burze życia próbują mnie powalić. Niech Twoja obecność otuli mnie spokojem i przypomni, że Chrystus już zwyciężył i że za Twoim wstawiennictwem mogę stawić czoła wszelkim przeciwnościom. Niech nigdy nie zniechęcam się w obliczu trudności, ale zawsze ufam mocy modlitwy, wiedząc, że Ty, Matko, niestrudzenie wstawiasz się za mną. Droga Mamo, oddaję Ci moje życie, moje marzenia, moje zmartwienia i wszystko, czym jestem. Ufam, że pod Twoim matczynym spojrzeniem wszystko będzie skierowane ku dobru. Daj mi mądrość rozeznawania woli Bożej w każdej decyzji, którą podejmuję, i odwagę, abym z determinacją podążał za tą wolą, nawet jeśli ścieżki wydają się trudne. Spraw, abym naśladował Twoją uległość, pokorę i całkowite poddanie się planowi Bożemu, wiedząc, że podobnie jak Ty jestem w rękach Boga. Matko Boża Fatimska, módl się za mnie i za wszystkich, których kocham. Wstawiaj się za chorymi, cierpiącymi i tymi, którzy stracili nadzieję. Niech Twoja macierzyńska miłość poruszy ich serca i doprowadzi do światła Chrystusa. Pomóż mi być narzędziem pokoju i pocieszenia w życiu tych ludzi i abym poprzez przykład Twojej miłości mógł wnieść nadzieję do ich zranionych serc. Niech Twoja obecność, Matko, będzie nadal moją siłą i schronieniem, dziś i zawsze. O Matko Boża Fatimska, dziękuję Ci za Twoje nieustanne wstawiennictwo w moim życiu i za wszystko, czego już dla mnie dokonałaś. Kończąc tę modlitwę, proszę Cię, abyś nadal kierował moimi krokami i oświetlał moją drogę światłem Chrystusa. Niech zawsze będę pamiętać, że z wiarą nie ma rzeczy niemożliwych. Spraw, abym potrafiła przyjąć przesłanie miłości i nadziei, które przyniosłeś światu, dzieląc się Bożą dobrocią ze wszystkimi wokół mnie. Umiłowana Matko, żegnając się z Tobą w tej modlitwie, poświęcam Ci każdą moją troskę, radość i pragnienie. Niech moje serce zawsze pozostanie zjednoczone z Twoim i spraw, abym szukała w Tobie pocieszenia i siły niezbędnej do stawienia czoła wyzwaniom życia. Niech nigdy nie zapomnę wzywać Twojego imienia w chwilach trudności, a mając pewność Twojej opieki, będę mógł przeżywać każdy dzień z wdzięcznością i miłością.
Proszę Cię, Matko, aby płomień wiary nigdy nie zgasł w moim sercu i abym wytrwała w nauce Twojego Syna. Obym żyła w jedności z Nim, będąc świadkiem Jego światła i prawdy w każdym aspekcie mojego życia. Matko Boża Fatimska, ufam Tobie i Twojemu wstawiennictwu. Amen. Jeśli doszedłeś do końca tej modlitwy, zostaw swoje imię i miejsce, z którego nas obserwujesz. Chcemy wiedzieć, jak daleko dochodzi błogosławieństwo Matki Bożej Fatimskiej. Dziękujemy bardzo, do kolejnej modlitwy.